Często zdarza się nam, że do naszego sklepu przychodzą klienci po podpiętki z wyjmowanym krążkiem pod piętą, ponieważ chcą leczyć w ten sposób ostrogi. Dlaczego w naszym sklepie nie dostaniecie takich podpiętek? Dlatego, że takie podpiętki w ogóle nie rozwiązują problemu. Powiem więcej, to ta dziurka, ten wyjmowany krążek, który jest wyjmowany z tej podpiętki, może wręcz nasilić objawy. Ona daje takie tymczasowe, złudne, chwilowe odciążenie tej ostrogi, tego bolesnego miejsca, ponieważ to bolesne miejsce nie będzie się stykało po prostu z resztą częścią buta. Natomiast długofalowo w ogóle nam to nie rozwiąże problemu. To, co my zalecamy naszym pacjentom, którzy przychodzą do nas po pomoc w leczeniu ostróg, to są wkładki ortopedyczne. Wkładki, które są dedykowane do leczenia właśnie ostrogi piętowej. Wkładki tego typu będą wymuszały nam prawidłowe przetoczenie stopy, będą stabilizowały nam piętę, ustawienie tej stopy w prawidłowej pozycji, odciążały i amortyzowały nam piętę i przede wszystkim zabezpieczały tą stopę przed nawrotem problemu. Ponieważ musicie wiedzieć, że ostroga jest to przewlekłe zapalenie rozcięgna podeszwowego. Jeżeli nie zadbamy o ustawienie stopy prawidłowo, nawet po zaleczeniu objawów, to niestety ten problem bardzo często będzie nam powracał. Dlatego wkładki ortopedyczne w większości przypadków będą potrzebne po prostu na stałe. Dlatego, że w przypadku, jeżeli mamy stwierdzoną wadę stopy, to niestety ten problem tego zapalenia rozcięgna podeszwowego, a później tej ostrogi, niestety będzie powracał. I pamiętajcie, że w leczeniu ostrogi piętowej żadna, choćby najlepsza wkładka ortopedyczna nie rozwiąże Waszego problemu. Najważniejsze będą ćwiczenia, najlepiej skonsultować je z fizjoterapeutą, dołożyć do tego wkładki, wykonywanie regularnych tych ćwiczeń i odpowiednie buty, które będą amortyzowały nasz chód i odciążały nam tą piętę. Tylko połączenie tych wszystkich rozwiązań gwarantuje nam sukces i wyeliminuje powrót problemu. Powodzenia!